Witam Państwa bardzo serdecznie. Klaudyna Bochen, Komenda Miejska Policji. Cześć! Drodzy Państwo, nasza specjalna jednostka powstała po to, żeby likwidować sklepy z dopalaczami. Radzimy sobie z tym doskonale. Zresztą nie będę o tym opowiadać ja, opowie o tym nasz oficer operacyjny. No prosto z likwidacji takiego sklepu, e, pan Radosław. Panie Radosławie, proszę bardzo do mnie na chwilkę tutaj, panie Radosławie. E, pan Radosław oczywiście wszystko powie Państwu na temat dopalaczy. E, pa...
Pani Klaudyno, mamy problem!
No, no, no to ja widzę, no.
Co by się nie działo, to ja tego wszystkiego sam nie zlikwiduję!
No, no, no jak, no przecież mieliście zamknąć sklep, no.
I zamknęliśmy, skonfiskowaliśmy i cały czas palimy!
Skonfiskować towar. No i potem to wszystko spalić.
Ale tego syfu nie ubywa!
Nie, no, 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 ale panie Radku, nie, jak to palicie, no?
No ja na przykład palę z lówki, ale można z butelki, z wiadra.
A co na to komendant?
Komendant woli skręty.
Panie, panie, panie Radku, to są jakieś kpiny, no.
To nie są kpiny, to jest bardzo poważna sprawa.
Co?
Mamy pierwsze straty w ludziach.
Jak to?
Wie pani, który to jest ten posterunkowy brudny?
No, no który?
No ten, taki brudny.
No to co z nim, no?
Wyrzucili go z policji.
Jak go wyrzucili, no?
Stanął na wlocie do Częstochowy i złapał pielgrzymkę na fotoradar.
Ja, ja, jak to w pielgrzymkę, no?
Wszyscy dostali mandaty. Ksiądz dostał.
Jak ksiądz, za co?
Za nawracanie.
No, no, ale, no ale przecież ksiądz jest od nawracania, no.
Ale ta była podwójna ciągła. Ministranci dostali za przekroczenie prędkości, a katechetka nie miała aktualnego przeglądu. Ale jej wbił.
Dobrze, dobrze, panie Radku, panie Radku, przecież to jest niemożliwe, przecież to jest na, nasza jednostka, nasza specjalna jednostka, przecież to normalnie jest, ja, ja, ja sobie nie wyobrażam sytuacji. Panie Radku, pan jest jakiś dziwny.
Ja jestem dziwny?
No, bo pan jest dziwny, no.
Ja jestem dziwny?
No, pa,
To pani jest dziwna! Pani ma świński ryj!
Jak pan do mnie mówi, no?
No ja nie wiem, jak się mówi do świni. Rum, rum.
Panie Radku!
Miś pigi.
Panie Radku, niech se pan mówi, bo to ludzie czekają y, o dopalaczach, y, y, że problem dopalaczy, no, y, no, no.
Problem dopalaczy może dotknąć każdego z nas. Na początku jest euforia,
O, właśnie.
a potem, a potem,
No, pan Radek to chciał powiedzieć bardzo, bardzo ważna rzecz. Na początku jest euforia, drodzy państwo, a potem...
a potem jest jeszcze lepiej!
Pa, panie, panie Radku, pan się dobrze czuje w ogóle?
Ja się bardzo dobrze czuję. A czy ja mogę się napić wody?
Proszę iść się napić wody, tylko szybko.
Ja się pójdę napiję wody.
Drodzy państwo, w międzyczasie, jak pan Radek się napije wody, ja powiem państwu, że no dopalacze to jest problem, z którym staramy sobie radzić, no ale to jest trudny problem. To jest problem, który e, może dotyczyć naszej młodzieży. E, Panie Radku! Panie Radku, proszę tutaj natychmiast do mnie! Panie Radku! Panie Radku, proszę, proszę tutaj... Pro... Co pan tam robił?
Piłem wodę.
To skąd ten dym?
Musiałem ją przygotować.
Panie Radku, jak przygotować? Przecież ja, ja widziałem, co, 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 co pan robi?
Będę doił krowy.
Jak to pan będzie doił krowy, no?
No jak się krowy nie wydoi, to jej się wymiono przepełni, może być problem.
No ale jak, panie Radku, co,
Maciek, dawaj krowę!
jaki znowu Maciek?
No to jest klanu. Maciek, dawaj ją! Jeden cycek, drugi cycek, trzeci cycek, czwarty cycek, Maciek następna! Jeden cycek, drugi cycek, trzeci cycek, czwarty cycek, Maciek następna! Jeden cycek! Oho!
Co, co się stało?
Byk!
Panie Radku, ja, jaki byk?
Normalny, czarny, rozpłodowy!
Niechże pan to puści. No, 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 ja, panie Radku, co pan gada? No co, byk w centrum miasta?
No, przyjechał!
Jak przyjechał?
Ze wsi P K S-em.
Jak sobie pan to wyobraża, co byk wchodzi do P K S-u, kasuje bilet, no, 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 kupuje, no.
Nie no, gdzie pani, gdzie pani Klaudyno?
No, no.
Miał miesięczny!
Pa, panie Radku, nie, niechże pan się, niechże pan się ogarnie, proszę bardzo. No, y,
To może wymyśliłem kawał.
o, o, proszę, dla rozładowania atmosfery jak najbardziej, no.
Wie pan, jak się nazywa nieśmieszny hamburger?
Nie, nieśmieszny hamburger, nie wiem.
Strasburger.
Do... Panie Radku, panie Radku, nie, niechże pan chociaż to przeczyta, tu są, tu są dane, niech pan to przeczyta, no. Pan, panie Radku, no, to są jakieś kpiny, pan miał zlikwidować sklep dopalaczami, a pan w ogóle, no...
O, przypomniało mi się!
Co?
Dzwonił pan komendant.
No i co?
Powiedział, że do jutra wszystko będzie zlikwidowane.
Ja?
Zorganizował posiłki.
Skąd?
Z gimnazjum. Jak oni tego nie spalą, to nikt nie da rady.